Siemano ludziska, dzisiaj ze mną gra Johnny.
Elo.
I, i właśnie polamimy sobie w C S a.
Polamimy sobie dzisiaj trochę w C S a.
To, to będzie nowa gierka na moim serwerze. To idzie za głośno, muszę przyciszyć.
Kurwa.
Johnny będzie lamił. Nie wiem, nie wiem, coś tu będzie działo, wcześniej się za dużo działo, dlatego będę teraz nagrywał.
Przepraszam bardzo, ty se dedłeś kurwa trzy, yy, trzy razy.
Okej, to chyba będzie cicho. Daj mi podłożyć bombę i sobie niech posłuchają muzyki. Okej?
Nie.
Dołożę do tego później muzykę, ale nie, ja chcę, żeby była tutaj muzyka. Menda!
Jezu.
Nieprawda!
Menda kurwa jesteś.
Nie. <laughs>
Ja ci kurwa zaraz urządzę.
Widzicie, żony... Dobra, a, no.
Ty kurwa urządzę.
Widzicie, ja wygrywam, mam zabić pięć, a ma trzy dopiero. I ja ciągle ginę.
Da, jakbyś kurwa wcześniej nie był ten.
Ty pizdo. <laughs>
Ty chuju.
O!
Coś mówiłeś?
O nie.
No.
Nie. Czemu mi nie? Dobra, uważaj, uważaj, bo tobie się wpieprzy na, na budę i zginiesz. I będzie muzyka zaraz. Pum, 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 pum.
To dawaj kurwa. I tylko
Pam, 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 pam.
czemu cały czas gramy na A, na A? Dlatego, że gramy only A.
We, we dwóch gramy, no to gramy na A.
E, miało być tylko na A, debilu.
No A jest.
Nie jest na A.
Jak nie? Fuck. Jaki lak? I, i datuj bombę lepiej.
Kurwo. Nie zdążę.
Yeah!
Miało być tylko kurwa na A.
O! No, i słyszeliście muzykę z C S a.
Pindo.
<laughs> Dobra, żartowałem, chciałem tylko im pokazać, jaka jest muzyka.
Pindo, mieliśmy grać tylko na A.
No teraz gramy już na A.
Teraz coś pierdol.
Dobra, jak chcesz! Pfe. Łap!
Fuck you! Za chwilę wybuchnie bomba. Yeah, za chwilę da, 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 da. Wow. Ty! Ale...
Albo chyba nie wybuchnie, bo ty tak kurwa leżysz.
Ale... Ale...
O.
Ale miałem laga. O!
Dupa, nie, dupa, nie laga. trzydzieści kurwa.
<laughs> Nie wiem.
Chyba coś spierdoliłem.
Nie wiem, mam nadzieję, że dzisiaj dodam tego filma. Johnny mi chyba zrobi intro. Co nie Johnny?
Maybe.
Kur- <laughs>
Ty kurwa.
O, nie chciałem tu! O!
Co to było? Strzelam do ciebie kurwa i kurwa.
<laughs> A no, chciałem jeszcze podłożyć bombę, żeby mieć punkty lepsze, ale nie, no, nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
<laughs> No to już wie, z której strony cię wezmę. Pilnuj się tam. Ja tylko jestem taki magiczny. Chodzę tu i tam.
Bo kurwa grasz tero, jakbym ja grał kurwa tero, to już kurwa srał tu.
Mm. Wow, lag. Nie strzelaj do mnie, please. Fuck, jeszcze raz rzuciłem fleszę. Pizda.
Nie strzelaj do mnie, a sam kurwa do mnie strzelasz.
Ale chłopie, ty do mnie strzeliłeś. Dobra, zginę. To jest mój piękny dead. Przykro mi. Miałem z takim kimś wygrać, ale nie wygrałem.
Pierdalaj.
Johnny...
Popatrz na statystyki.
dziewięć na siedem? <laughs>
siedem na trzy? <laughs>
Za chwilę wybuchnie bomba. dziesięć, dziesięć ci odjąłem punkt, dziesięć życia. O, szesnaście? <laughs> Co mi się tego zdawało? I zabić się!
Kurwa.
Dziękuję państwu!
Na spawnie jak kurwa kupowałem broń, to dziękuję bardzo za takie kurwa.
<laughs> Jak kupowałeś? Kupowałeś? To przepraszam.
Ta.
To przepraszam pana.
Teraz coś pierdolę.
<laughs>
Teraz coś tam dupę wsać.
A ta sewę dupę wsać! O ty mendo!
Polityczno.
Do ten, ten.
O! E, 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 e. E, e. Proszę państwa, nie mam słów. Zachyciłeś? <laughs> Czy...
Ty też. Ty... Dostałem dwadzieścia trzy, ty dwadzieścia jeden.
Wow. O!
Hedzik piękny, nagrało się.
Eee, niestety.
<laughs>
Ja to wytnę. <laughs>
O ty kurwa.
Same wszystko będzie samo moje, co ja teraz wyrabiam sobie level. A dwadzieścia jeden! <laughs> Za chwilę wybuchnie bomba. Ło! O! Ło! <laughs> Z dupy!
dwadzieścia jeden.
No, dupa! Teraz, teraz przez, przez, no, przez nagrywanie to jest. Mam lagi. Widzi?
No, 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 no. Chcesz, to możemy się zamienić. Ja będę terror, kurwa, T C T.
Nie chcę.
Nie zamknij. Nie narzekaj.
Nie narzekam.
Ale.
Co ty rzucasz? Rzułem mnie granatami, Boże, wstydziłbyś się.
Nie będę się wstydził.
Z dupy, człowieku!
Wiedziałem, że prawie tamtej.
Weź nie wybuch, nie. Nie. Ja chcę, że za chwilę będzie, za chwilę będzie bomba. Hmm.
Przykro mi.
<laughs>
Trzeba było nie spieprzyć.
Byś mi rzucił flaszem.
No to kurwa było.
Ludzie, jakbyś mi rzucił flesze, to... Dobra, ja idę przez Mozilla.
Jako kurwa Mozilla, to nie ma Mozilli.
No ja idę przez Mozilla, przez ten długi tunel. Ja to nazywam swoimi nazwami. Z dupy, kurda! O ty!
Uuu, czterdzieści sześć H P.
Nie znam, gdzie sobie zaplantować.
czterdzieści sześć H P, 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 P.
Nie, staty ci się wyrównało, ja mam przynajmniej czternaście pięć.
jedenaście jest. Hmm.
Mm.
<laughs> Coś przyleci.
O kurwa, o kurwa.
<laughs>
Co to kurwa było, ja pierdolę.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Menda. <laughs> dziesięć, dziesięć H P.
<laughs> Co to było, Boże.
<laughs>
Granaty wszystko wyrzucane, żeby tylko broń chwycić, kurwa.
Nie no, do tego się przyda muzyka jakaś fajna. Nie wiem, jak to nazwać. Yy... Kurde, młody mi się odezwał. O ja pierdzielę, mam dość go.
Tak, pakuję do ciebie i zostało ci pewnie kurwa z dziesięć.
Zgadnij, ile H P. dwadzieścia.
No kurwa, widziałem.
dwadzieścia, dwadzieścia hapsów. Hapsów, dwadzieścia, dwadzieścia hapsów. Hapsów. Dobra. I pudzu. Ale nie wiem, czy mi się to przypadkiem nie nagra-, że mi się to nagrało, czy nie. No sku...
<laughs> dziewięć hapsów.
A?
Nie, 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 kurwa.
Cze? E, wiesz, że to się, to się wszystko zmieniło. Jakby nie nag...
Tylko się zmieniło.
Jak chłopie, zobaczysz, jak będę, jak nie będę nagrywał, to zobaczysz, chłopie, już będzie od razu więcej ja będę miał.
Jak to będzie? Co?
Jak, jak nie będę nagry...
Gówno to.
Jak nie będę nagrywał, to zobaczysz, ile będę miał. Zabić.
No, no, no.
Pizda.
Idziesz tam, kurwo.
Sam jesteś. Ha! Ha!
Tak!
Ha! Zobaczysz to na filmiku.
Na pewno.
O luju! Chłopie, jeszcze byłem zać, taki zaćpany. <laughs> Ten, przez tego flesza. A znowu debil do mnie doszedł. Jezus. Zabiję go, czekaj, zabiję.
Nie debil, tylko down.
Gdzie on jest?
Rozwal go.
Gdzie on jest? Czekaj, stój, gościu. Stój, ej, chodź tu, chodź tu.
No kurwa no.
Pizdo, chodź tu. Stój! Stój mi tu.
Gdzie jest?
Stój!
Powiedz mi po prostu, gdzie jest.
Nie da się ich zabijać? E no. Chodź.
Powiedz mi po prostu, gdzie jest.
I na spawnie, chodź tu, na spawna. Ja, to jest taki pedał z brodą.
Pedał z brodą. To wy na spawna jeszcze...
Nie zabijaj mnie, nie zabijaj.
Ze spawna jeszcze nie wyszliście?
Wyszliśmy ze spawna, idziemy głównym. Kryje się tam, na dole się kryje, uważaj. Tu. Z głównego jest na dole, tam na tak jakby zjazdem, na zjeździe. Skrył się z boku.
Wiem gdzie. Idę, idę od was.
Idzie do B. Znaczy do A.
Wiem, mig mignął mi.
Mogę, to ja jestem, to ja jestem! <laughs> Ja do ciebie nie strzelam.
Kryję cię jakby co. Nie strzelaj do niego, pacianie. Dzięki. Czekaj, oddal się, oddal się, nie zabijaj mnie. Podłożę bombę, żeby było fair. Masz do mnie nie strzelać. Nie strzelaj. Menda!
<laughs>
Ale masz do, do, dziewięć, do dziesięciu masz o, po, oczekać. Poczekać. Do dziesięciu, ej, do dziesięciu masz poczekać. Nie masz rozbrać na razie.
Ja to kurwa rozbroję, patrz.
Do dziesięciu.
piętnaście.
Do dziesięciu. Do dziesięciu ma być. Ma być do dziesięciu. Je.
No i chuj. <laughs>
Całego.
Mów mi po prostu gdzie idzie.
No i ty mnie do mnie strzelisz. No kurde, gościu ma pakę, ej.
Po prostu mów mi gdzie idzie.
Bez jaj. Dobra, idę z nim. Za chwilę będzie bomba.
Ale gdzie?
Idziemy przez tunel. Tak jak wcześniej. Wow, lag. Lag. Ty cioto! Rzuciłeś we mnie.
Skąd miałem wiedzieć, że to kurwa ty?
Ty pizdo. Masz. Dobijemy cię.
Ty kutas.
Kurde.
Kutasy. Kurwa.
Sam jesteś.
Dwóch na, jed dwóch na jednego. Idziemy dalej.
Dobra, teraz, teraz ci powiem, gdzie on idzie. Gdzie on to rzucił? Co za debil w niebo rzucił granatem. Idzie przez tunel.
Ta kurwa, frytki na wynos.
Ale buzia.
Kurwa, tak.
Widzę buzię w tym tańcu. Da, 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 da.
No kurwa, we dwóch to ja was pierdolę, nie gram z wami.
Ale ja go nie zabiłem. Znaczy, ja ciebie nie zabiłem.
Z tego kurwa, jak chłopie, ja szans nie mam, jak we, we dwóch kurwa ciągle chodzisz.
Ale, ale to i tak innego serwa nie ma.
No kurwa, tak, na pewno.
Chyba ja... O, czekaj, przepraszam. O, okej, jestem z tobą, niech będzie. On za chwilę wyjdzie i to tak się przeniesiemy, no. No!
No kurwa, tak.
Bez jaj!
Tak.
Człowieku, nie masz grę czy co?
Zaraz i tak jest kurwa ten.
Game over!
Odświeżanie.
Dziękuję państwu. Och, co? Zrobić cięcie? Cięcie. Albo nie będę robił. Dobra, wróciliśmy po przerwie. Witam. Jedna rundka was przeminęła. Znaczy, ja dedłem, ale no to więc.
Trzy.
Co?
Gówno, idziemy.
To jakieś gówno. Daj mi kamizelkę.
Gówno w, sen- gówno w sensie, kurwa, cicho.
Daj mi kamizelkę. Aha, nie. Ja mam tylko broń. Ale czemu, że on nas od dupy stąd weźmie?
To czemu idziesz ze mną?
Nie wiem.
No.
Napisz kolesiowi, żeby...
To i tak, to i tak, że kurwa.
No. Napisz kolesiowi, żeby ten... Żeby tylko na A było.
dwadzieścia jeden mu odjąłem, jest na A, za paczką. Pierwszą tą paczką jak idziesz. Gdzie ty kurwa jesteś? Na dole.
Fuck!
Kurwa, jebie nas jak chce z piątku.
Zabija na A A z M pięć. Ło. Za chwilę będzie bomba. Yeah. Dobra, ja idę go, wezmę go od dupy strony. Chodź tędy. On tędy na pewno przejdzie. Cicho, że bądź. Kretyn biegnie na... Jak napalony biegnie.
No, powiedział ten kurwa, kto szedł pierwszy, kurwa.
Ja teraz dopiero przyspieszyłem.
Biegnie jak pojebany. No.
Gdzieś tu musi być. Pizdo.
Już jak podłoży na B, to się wkurwię już.
Ja go zabiję.
Dobra, przyjmij strategiczną pozycję.
No właśnie, strategicznie, strak...
Strategiczna.
Strategicznie, pozycja.
Strategicznie.
Gdzie on jest?
Pizgnął. Yy...
O! O! Fuck! szesnaście H P, musisz mnie osłonić. Fuck! Bez jaj!
Odjąłem, odjąłem mu dużo.
Chycił? Zjechał mnie.
dwadzieścia jeden mu zostało, ja pierdolę. Kurwa, jak ty to jest na antenie, to Jezus.
Chłopie. Będzie lamienie, no i będzie koniec. <laughs> Nie moja wina. Kurde, nie mam kamizelki, fuck.
A ja też. Jeszcze, że nie grasz na eko.
Musimy go... Musimy go zabić.
Pistoletem nic więcej.
Musimy go zabić.
To trzeba chodzić we dwóch, a nie.
Ty gdzieś tam polazł już. Gdzie on jest? Chłopie już poszedł do paki, no nie, bez jaj. Robi nas jak chce. No. Skur...
Skurwysynu, zabiję cię. No!
Czemu do niego nie strzelałeś? W ogóle pyk.
Jak?
Ograniczony fundusz mamy, Staszku, więc nie przejmuj się.
Mam pięć, <laughs> mam pięć.
Dobra, yy, Staszek. Przykamp się gdzieś.
On chodzi raz tędy, raz tędy.
No i kij. Przykamp się gdzieś.
Dobra, ja się tu kampię jakby co. To przydało, ja się nie, dobra, nie, nie będę się wychylał. To zawsze źle wychodzi.
Nie.
Ej.
Ruszaj. Jak ktoś się ruszy, to jest kurwa on.
On może on pójdzie.
Idzie. Idzie.
Fuck, laga mam. Widzę go. Mam laga. Miałem laga. <laughs>
Zajebałem mu pistolet.
Laga miałem. O ludzie. Dobra, jeszcze raz idziemy na to. Tak jak mieliśmy wcześniej. Układ dziesiątkowy, ale może przejść górą.
Teraz będzie górą szedł. Mogę się założyć. Teraz szedł tutaj longiem, teraz, teraz.
Ło! Nie no, no, nie no, państwo i państwie. Dobra, zabiję go jeszcze raz, koniec, nie. <laughs> Co? <laughs> Johnny <laughs> wkurzył się. Dobra, idziemy go zabić. Idziemy razem teraz, bez jaj.
No idziemy razem, kurwa, to...
Ty pizdo! Yeah!
Awkę by trzeba zabrać.
<laughs> Bestia ze mnie. Dobra.
Mam awkę jego.
Nic, okej. Dobra, proszę państwa i panie, i panie, panie i panowie. Dobra, kończymy to. Był ze mną Johnny.
Allahu Akbar.
Właśnie. I ten Eniu, i ten Eniu. Tego Enia chyba znacie.
Ten gieniu, kurwa.
Tego.
Gieniu, gieniu.
Tego Enia znacie, co zaznaczyłem. To dobrze.
O, skurwysyn chodzi.
O!
O skurwysyn. O pierdolony, kurwa. Wkurwił się. Chodzi z krówskiem. Czekaj. Gdzieś ty kurwa polot.
<laughs>
<laughs> Weź mu to krówsko.
Ej, nie mogę. Dobra, dobra, kończymy to na razie. I widzimy się w następnym odcinku. Nareczka.